Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy troszkę galarety wieprzowej. Galareta będzie na nóżkach i na e, golonce. Gdybyście chcieli troszkę więcej, wszystkie e, podane produkty można pomnożyć razy dwa i będziecie mieli troszkę więcej galarety. Ja tutaj mam taką golonkę, ja ją zaraz umyję. Ona ma e, kilo dwadzieścia. Ja już ją ładnie tutaj e, obczyściłam całą skórę, także umyję. Golonka umyta, obczyszczona. Kładę tu. Do tej golonki, tutaj właśnie sobie już zanurzyłam, które postały, dajemy dwie e, takie nóżki e, wieprzowe, to są same nóżki i tych nóżek jest e, kilogram. Zazwyczaj na jedną taką golonkę daje się jedną nóżkę, żeby nie trzeba było dawać e, żelatyny. Ja dam dwie nóżki, dlatego że chodzi mi też o to, żeby były tej, e, troszkę tych skórek. Kto lubi ze skórkami, ten e, wie, kto nie lubi, może zrobić bez skórek. I teraz tak, czyścimy bardzo dokładnie, bo może tutaj się gdzieś okazać, że jest troszkę, e, jak to się nazywa, sierści. I teraz jak robimy? Bierzemy sobie bardzo ostry nóż, na przykład jak tutaj jest troszkę o włosków, i tym nos, ostrym nożem jedziemy po, pod włos kilkanaście razy. O, w ten sposób, tylko że pod włos. Można też, wiem, że e, e, opala się nad gazem, ale mi wtedy po prostu, no nie, nie, nie smakuje mi wtedy galareta, gdzieś czuć tą opaleniznę i ja w ten sposób po prostu czyszczę. Tam, gdzie nie mogę wyczyścić, po prostu kawałeczek odkrajam. Także ja czyszczę nasze nóżki. Nóżki obczyszczone i lądują w garku koło golonki. Muszę też troszkę przenieść. O, dobra. Do, będzie nam jeszcze potrzebne. Ja daję główkę czosnku, dwa liście laurowe, jedną papryczkę taką pikantną, kilka ziaren, ziaren ziela angielskiego i kilka ziarenek pieprzu.
Będą nam też potrzebne warzywa, pół selera, kilka marchewek, dwa kawałki takiego pora i dwie średnie pietruszki. Ale zanim dam warzywa i przyprawy, zaleję wodą, tak aby przykryć tylko mięso, nie więcej. Zalewamy zimną wodą. Golonki z nóżkami mam zalane wodą. Zapalam gaz i zanim wrzucę warzywa czy przyprawy, poczekam aż, nas, aż nam się to zagotuje i zbierzemy nasze szumowiny, burzowiny, jak zależy w jakim regionie, jak to mówią. Także to będziemy zbierać. Czekam, aż się zagotuje. I jak nam się tylko zagotowało, to ja te wszystkie właśnie nasze burzowiny, szumowiny zbiorę. Akurat dużo ich nie ma. O, tak. Odwrócę naszą golonkę na drugą stronę. O, dobra. I teraz wkładam te nasze pieprze ziele angielskie, liście laurowe, włoszczyznę naszą i będziemy gotować, słuchajcie, na bardzo małym ogniu, aby tylko troszeczkę bulgotało, tak jak rosół się gotuje. I ile gotujemy? Około trzech godzin. Wszystko zależy je od naszej golonki. Gotujemy do miękkości. Szukam noża. Przekroję na pół, żebyśmy za dużo wody nie mieli. O. Warzywa trochę zmiękną, to one. I nasz czosnek. Ja zaraz wrzucę czosnek prawie cały, bo ja później wywar nasz będę przecedzać przez e, sitko. Także może być w tym wrzucone, nic się nie stanie. O. Przekrajam tylko na pół. O. Warzywa wyciągnę, marchewkę wyciągnę za około dwudziestu do trzydziestu minut, żeby tylko była miękka, bo dlatego, że marchewkę e, dam do mm, galarety później po prostu pokroję. O.
Dobra, to wyciągnę. O. I gotujemy. Pietruszkę też się włoży. Ona zaraz warzywa zmiękną i ona pójdzie na dół. I na małym ogniu, bez przykrycia. Ewentualnie, jeżeli dacie pokrywkę, to tylko troszeczkę. No i gotujemy. Widzimy się za trzy cztery godziny. Minęło jakieś pół godziny i ja, marchewka jest taka al dente, ja ją wyciągnę, dlatego że nie chcę, żeby mi się rozgotowała, bo ona pójdzie e, po prostu do galarety. Także marchewkę wyciągam wszystko. Marchewka wyciągnięta, a dalej będziemy gotować. I teraz będziemy solić. Możemy posolić zwykłą solą. Jak ktoś daje, możemy dać yy, kostkę rosołową. Słuchajcie, ja dam zwykłą sól. Tak, łyżeczkę, dwie. Takie nieduże łyżeczki. Łyżeczkę, dwie. Każdy po prostu dosala do smaku. I ja dam, żeby to było ładne, żółciutkie, dam odrobinę kurkumy. Kurkuma nie zmieni smaku, jeżeli damy jej odrobinę, ale galareta będzie ładnie żółciutka. O, dobrze. I dalej nastawiam. Jeżeli woda mi dużo wyparuje, to troszeczkę podlewajmy wodą na bardzo małym ogniu. No dalej będzie się gotować. Nasza golonka już nam się ugotowała, ja już sprawdzałam. Zajęło to około czterech godzin. I będziemy wyciągać nasze mięso. O, i obierać je z kości. Tak, ja sobie golonkę wyciągnę na osobny talerz, a nasze nóżki na osobny. Mięso golonki już oddzieliłam. Jeżeli ktoś ma ochotę, może tutaj dodać skórek, jeżeli nie, to nie. Marchewkę, można dodać jajeczko, można dodać pie-, natkę pietruszki, można dodać e, groszek, co tam sobie tylko będziemy chcieli. I nasza galareta będzie, możemy robić większe galarety, możemy też robić w takich malutkich, jednoporcjowych o kubeczkach, jak tam sobie chcemy. Im e, galaretę sobie lepiej wymyślimy w lepszych kubeczkach, tym ona będzie lepiej wyglądać.
I tutaj mam nasz wywar. I tak jak mówiłam, nasz wywar ja przecedzę przez, ojej, przez sitko. Próbowałam, bo trzeba spróbować wywar. Czy trzeba e, dla Was dosolić, dopieprzyć, naprawdę co tam tylko e, sobie w wywarze będziecie życzyć. I teraz będziemy przecedzać, e, żeby po prostu nie miał, bo tu jest i czosnek, i wiadomo, takie e, różne cząstki naszego, naszej galarety, e, z naszej golonki, naszych, nasz, naszych warzyw. I pomalutku będziemy to przecedzać. Nie będziemy, ja nie będę dodawać żadnej żelatyny. Dlatego są dwie nóżki do jednej golonki. Tutaj mam już naszą galetę, galaretę, znaczy galaretę, wywar przecedzony. I słuchajcie, teraz tak jak mówiłam, układamy w to, co chcemy. Dam troszkę natki pietruszki, damy troszkę marchewki, możemy dać groszku, możemy dać jajeczko na twardo, co tylko chcemy. Do tego dodajemy nasze mięsko z golonki. O. I tu też jedni wolą troszkę bardziej pokrojone, inni mniej. Tu jest dowolność. To, że jest tutaj tłuszcz, nie przejmujmy się tym, bo jeżeli galareta nam w lodówce zastygnie, to ten tłuszcz z wierzchu po prostu zbierzemy. Ja próbowałam, nie muszę ani galarety już dosalać, ani dopieprzać, bo jest a w sam raz. I zalewamy. O. I odstawiamy do lodówki na całą noc. Jak galareta nam ostygnie, widzę się z Wami jutro. I widzimy się już, słuchajcie, na drugi dzień. Galareta stała całą noc. Chciałam Wam pokazać, tak jak mówimy, tak jak mówiłam Wam. Nie ma co się przejmować tym tłuszczem, dlatego że na drugi dzień, patrzcie, bardzo ładnie tłuszcz schodzi. Przed podaniem po prostu zbierzemy go ładnie łyżeczką i nie mamy grama tłuszczu. O. Galareta jest ładnie żółciutka, przez to, że żeśmy dodali trochę kurkumy. I chcę pokazać też, no, tak jak mówiłam, można podawać w takich pucharkach, można podawać w takich pucharkach, mniejszych, jeszcze mniejszych, na stół, żeby ładnie wyglądało. Można też sobie po domowemu zrobić, o, w takim większym naczyniu, naczyniu później kroić normalnie e, nożem. O, mam z marchewką, z pietruszką. Galareta wyszła, chcia-, chciałabym Wam pokazać, bez żelatyny, a zobaczcie, jaka jest. O.
Nic się z nią nie dzieje, można normalnie dać na stół. O, nie rozpływa się, także nawet jak wyciągniecie z pucharków, nic się z galaretą nie będzie działo. Także można też zrobić tak mniej więcej na jedną golonkę jedna nóżka, ale taka większa, taka około półkilowa, bo są te nóżki przednie i tylnie, ale taka jedna, jedna taka półtora kilo golonki, to taka półkilowa jedna nóżka jest, a w sam raz wystarczająco, no chyba że też byście nie wiadomo ile wody nalali, no ale tak mniej więcej się liczy. Ja dałam dwie nóżki, bo no my lubimy po prostu ze skórkami. Tutaj nie będę tak pokazywać, bo tu jest ze skórkami trochę, a wiem, że nie wszyscy lubią takie, takie oglądać, a to są takie typowo z samym mięskiem. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!